Rodzina była pod opieką pomocy społecznej, a zniknięciu kobiety poinformowała policję jedna z pracownic ośrodka. Zaalarmowani funkcjonariusze dokonali makabrycznego odkrycia. Rodzina kobiety nie mogła uwierzyć w to, co zrobił jej partner. Zawiadomiona przez pracownicę ośrodka opieki społecznej policja rozpoczęła poszukiwania sześćdziesięcioczteroletniej kobiety. Makabryczne odkrycie funkcjonariuszy wstrząsnęło okolicznymi mieszkańcami. Takiego okrucieństwa nikt się nie spodziewał. Rodzina była pod opieką ośrodka pomocy społecznej. O zniknięciu sześćdziesięcioczterolatki poinformowała policję jedna z pracownic ośrodka pomocy społecznej. Funkcjonariusze natychmiast rozpoczęli poszukiwania zaginionej kobiety. Fragment jej ciała został odkryty na jednej z posesji w Skwierzynie w województwie lubuskim. Takiego okrucieństwa nikt się nie spodziewał, to był widok jak z horroru. Makabryczne znalezisko wstrząsnęło okolicznymi mieszkańcami, a w związku ze sprawą zatrzymano sześćdziesięcioośmioletniego konkubenta kobiety. Mężczyzna zeznał, że jego partnerka wyjechała kilka tygodni temu do swojej siostry. Utrzymywał, że nie ma pojęcia, co się z nią dzieje. Po kilku dniach śledztwa funkcjonariusze ustalili, że sześćdziesięcioośmiolatek kłamał. W końcu mężczyzna przyznał się do poćwiartowania konkubiny. sześćdziesięcioośmiolatek pociął ciało partnerki na mniejsze fragmenty i część zwłok zatopił w okolicznej rzece. Oskarżony wskazał funkcjonariuszom dokładne miejsce, w którym wyrzucił część ciała do wody. Płetwonurkowie natychmiast rozpoczęli poszukiwania, a wyłowione przez nich fragmenty ciała zostały przekazane do badań. Konkubent ofiary zeznał, że miała przebywać u siostry na wniosek lokalnej prokuratury. sześćdziesięcioośmiolatek został zatrzymany w areszcie na trzy miesiące.
Postawiono mu zarzuty zabójstwa i znieważenia zwłok. Konkubent chciał się pozbyć ciała swojej partnerki, by wciąż pobierać przysługujące jej świadczenie rentowe. Dzisiaj grzeje, jeden. Turysta popełnił fatalny błąd, robi tak wielu. Musi zapłacić teraz szesnaście tysięcy euro. Dwa. Najpierw pobicie, teraz tragiczna śmierć. Gwiazda disco polo straciła dziecko, przeżyła piekło przed laty. Trwa śledztwo, mające na celu ustalenie dokładnego przebiegu wydarzeń. Za swoje zbrodnie partner ofiary odpowie przed sądem, grozi mu dożywocie. Najlepsze newsy dnia, źródło, Info sto dwanaście. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.